Cześć. Dzisiaj e, coś troszkę nowszego w naprawie. Otóż Samsung Galaxy S dwadzieścia F E. E, tył jest ładny. Przód niestety zaliczył dość mocny upadek, przez co wygląda tak, jak widać. Dość mocno potłuczony. Ekran, który dostanie, to jest oryginał i prezentuje się tak. Ekran jest w tym samym kolorze, czyli to jest taki granat, ciemnogranatowy, jak widać zresztą. No i cóż, grzałeczka, zdejmujemy tył i lecimy z tematem. Gość nagrzany, także spróbujemy odkleić klapkę. Standardowo lubię od prawego od lewego dołu. Dobra, tyle wystarczy. Dalej spróbujemy plasticzkiem. Chyba bez spirytusu się nie obędzie. Troszkę lepiej. Masz tę temperaturę? Nie. Dobra. Wraca na grzałeczkę. Trochę lepiej podgrzałem. O, ho, ho. I teraz jest lepsza chęć współpracy. Chociaż ta strona, nie? W tym miejscu. Dobra. Mocniejszy plasticzek. Tamten jest taki bardzo, bardzo cieniutki. Ok. Klapka plastikowa. Mm, także nie jest... Yy, ciężko ją będzie zniszczyć, chyba że ktoś by się bardzo postarał. Ładnie. Ładnie, dobra, teraz góra. Mhm. O tak. Zapewne jeszcze trzyma się oczko aparatu albo dookoła. Przeważnie tak jest. Dobra, jeszcze ta krawędź tutaj. O, oczko aparatu podnosi się razem z pokrywą tylną. O, tutaj mi się nie dociągnęło. Chcemy zachować tą taśmę w całości.
Aż kurde, no na koniec musiało pokazać rogi. Dobra, ale jest, przy... taśma jest w całości. Tutaj się lekko naciągnęła, ale to nie będzie stanowić jakiegoś większego problemu, bo nie będzie kłopotem to <clears throat> poprawić. Dobra, pora na śrubki. dwa, cztery, sześć, siedem na dole, dwa, cztery, sześć, dziewięć na górze. Wykręcamy i wykręcone. Jeszcze oczywiście szufladka SIM. Niech wyląduje na tacce. Teraz pora na elementy dolne. Szczerze przyznam, nigdy nie <clears throat> miałem w naprawie tego telefonu. To jest pierwszy raz, kiedy wylądował w moich rękach uszkodzony ten model. Także chwileczkę, żebym się zaznajomił ze sposobem. O, no to już nie takie trudne. Naraz. Tu jest sklejone jeszcze. A tutaj zapewne z tej strony, tak jak w większości telefonów. A i owszem. Ok. Tutaj troszeczkę trzeba uważać przy aparacie. O, ale samo wyskoczyło tak naprawdę. Dobra. To mamy zdemontowane. Odpinamy baterię, bo szczerze przyznam, jest ten telefon ostatnio to był, był uruchomiony. O, patrz, ciekawostka. Tu się znajduje głośnik do rozmów. Tutaj buzer. A, a tu jest ta, tą taśmę się w tym miejscu podpina. Okej, to tego nie wiedziałem. Ale to się samo wypięło, w porządku. Bateria odpięta. Możemy odpiąć taśmę główną. <clears throat> Na dole, jak i na górze. Dobra, będzie troszeczkę zabawy, bo tak. Najpierw myślę, że można zabrać przewody antenowe. Jeden, drugi pod spodem. No, chodź. Ok. Z tej strony jest trzeci.
W porządku. I teraz tak. Ten element wymaga przekręcenia, bo tam jego nie ma. I też to będzie do przełożenia, bo tam też tego nie ma. Dobra. Uwolnimy jeszcze tak. Płytkę dolną. Tutaj mamy, tu się podpina wyświetlacz. Tutaj mamy czytnik linii papilarnych, który jest pod ekranem. Jego proponuję delikatnie podważyć z tej strony. On jest na pewno wklejony albo na jakiejś uszczelce. Dobra. Delikatnie wklejony, ok. A tak swoją drogą, to też jest aparat. On robi zdjęcie palucha. Dobra, tutaj mamy jedną śrubkę, która nam trzyma płytkę dolną. Płytka powinna... O, ładnie współpracuje. Dobra. Ok. Wibracja jest również do przełożenia. Co do wibracji, to tak. E, tutaj delikatnie podważyć, żeby uwolnić blaszkę, ale tylko troszeczkę, żeby nie przełamać w, w tym miejscu. A tutaj podważyć, aby odkleić. To, co taśmie z tyłu zostanie, w zupełności wystarczy. Dobra, przerzucę sobie te dwa elementy już do nowego ekranu, niech sobie będą. Także ląduje wibracja. <clears throat> I płytka. Dobrze, ja Ciebie umieszczam. Dobrze. Śrubka niechaj wróci na miejsce i niech trzyma. Zaraz. Można śmiało podpiąć wyświetlacz. Ok. Tu mi wyskoczyła już folika, która przysłania miejsce, w którym się znajduje aparat, który działa nam jako czytnik linii papilarnych, także niech wróci na pozycję podpięty. Dobrze, i to tą część mamy za sobą. Teraz zajmijmy się płytą główną. Tu jest jedna śrubka. O, dość mocno się trzyma. Ciekaw jestem, czy aparaty będą na tyle skore do współpracy, aby <clears throat> A, w porządku jest. Idą za płytą. Ten jedynie troszeczkę. O, i aparat przedni. To w takim razie myślę, że dobre będzie wyjąć najpierw aparat przedni, bo ten się akurat troszeczkę buntuje. Zapewne jest lekko podklejony albo coś takiego. Tak. Delikatnie jest. No. Jak my ciebie oswobodzimy, gościu? Spróbujmy. Ha. O. Tak, już lepiej. Dobra. Teraz płyta. Coś jeszcze trzyma w jakimś miejscu? A, chyba wiem. Dobrze. Mm. Wiem, przez co nie chciała tak e, szybciutko wyjść. Już tłumaczę. Tutaj znajduje się popychacz do wyjęcia karty SIM. I on delikatnie, delikatnie tam e, mógł opierać. Ok. Wrzućmy płytę na swoje miejsce. Tutaj ten popychacz jest. Jest, cofnięty zresztą. Dobra. To w sumie myślę, że można wyrzucić. Tu jest miejsce na przedni aparat. Tu jest lekka podklejka tego aparatu. Dobrze. Dobrze, aparaty na swoich miejscach. Ok. Śrubka. Ona jest w tym miejscu. Aparat przedni. Dobrze. Tą część mamy kolejną gotową. Następna rzecz do wyjęcia to jest to. Nie wiem co... Nie mam bladego pojęcia, co to jest za element, ale tak samo też tu. O, dość mocno skręcone. Dobra, jedna i druga śrubka. Spróbujemy to wyjąć. Spróbuję to wyjąć. Ok, tak nie chcę wyjść. Tak również nie. O, i mam ciekawostkę. Tutaj też zresztą jest taki element. Ze strzałką, że to ma iść w stronę góry. Ok, tak nie. Tak nie.
Dobrze. Jakoś to musi się udać wyjąć. Nie wiem, czy tam są jakieś zatrzaski wewnątrz, czy, czy też nie. Blaszka wchodzi elegancko, ale ewentualnie może być lekko podklejone od dołu. Tak, było lekko podklejone od dołu. Okej. No wszystko wyjaśnię, dobra, tylko że tak jest w górę. A tutaj też będzie lekki bunt. No, jest tak samo. Zapewne też jest podklejone. Mhm. Pensetę wygiąłem, a tego nie ruszyłem. No, no. Dobra. Po prostu lekko szarpnąłem, też lekko przyklejone od dołu. Nie. Telefon ląduje na grzałce, żeby, się, żeby można było lepiej baterię lżej wyjąć. W tym czasie wrzućmy to tu. Wrzućmy to tu. Tutaj kontrujemy dwoma śrubkami. Tam będzie, będzie automatycznie skontrowane przy dokręcaniu dalszych elementów. I teraz tak. Zanim bateria, śmiało można włożyć przewody antenowe. Najpierw dajmy ten na dole, tak jak był. Tutaj on idzie takim zygzaczkiem. Trzeba pamiętać o tym. Najlepiej sobie popatrzeć, jak to wyglądało, jak... <clears throat> A, fajnie, tylko nie przełożyłem tego elementu, do którego on się dopina. Małe przeoczenie. Mowa, mowa o tym małym, o, tutaj. Dobra. Ok. Podepnij się. Ja mówię podepnij się, a on tego nie robi. Więc jeszcze raz. Nie. Zrobię to sobie na sucho. O, skubaniec, jak się już zadomowił. No, teraz lepiej. Zdecydowanie. Dobra, wraca na swoją pozycję. Tylko ty też.
Tutaj za tą blaszką. W tym miejscu. Dobra, z drugiej strony mamy najpierw czerwony. Czerwony jest cieńszy i wyskakiwałby ze ścieżki, którą jest prowadzony. Biały go dociska i utrzymuje. Ten też oczywiście bunt. Coś mi dzisiaj te wpinki nie lubią. Dobra, jest. I teraz biały grubasek. Może tym razem od dołu. Jest. <clears throat> I teraz tu. I tutaj ma się ładnie ułożyć i trzymać. I dociskać czerwony. I w tym miejscu jeszcze podpięcie. Ja sobie wezmę tu w rękę. A troszeczkę krzywo się układa, ok. Zawsze jak jest kłopot z wpięciem, warto podnieść, popatrzeć pod różnym kątem, żeby było git. Dobra, tą część mamy gotową. Teraz pora na odklejenie baterii. Kiedyś Samsung dawał do telefonów baterię w... razem z wyświetlaczami, ale się pozmieniało. No to już mamy wesoło, bo dość fajnie się trzyma. Nie ma tutaj elementów do wyciągania jak w iPhone'ach czy tam innych telefonach, tylko trzeba sobie radzić. Ok, nie jest źle. Teraz ulubione picie, czyli spirytus, lekko pod spód i baterię mamy odklejoną. Dobra. Ok, jeszcze muszę ocenić sobie stan taśmy, ale jest w porządku. Dobra, lekko bateria się zwichrowała, ale to się nic nie dzieje. Troszkę szkła mi z tego wyświetlacza się tutaj rozsypało. Dobra. Dajmy ją na pozycję, ale jeszcze nie podpinamy. Raz, żeby troszeczkę sobie przestygła, a dwa, że zanim to, to bardziej pasuje podpiąć jeszcze tą taśmę.
Jakby się ktoś zastanawiał jak, to zawsze main oznacza mainboard, napis main na taśmie oznacza mainboard, czyli płytę główną. Trudno jest to pomylić. Dobra, dajmy sobie baterię teraz, ale zanim spróbujemy jeszcze gościa uruchomić, to myślę, że warto będzie mm, wrzucić to. Tylko teraz tak. Myślę, że dobrym rozwiązaniem będzie z- zacząć od dołu. O, i tutaj jest zatrzask, i tu jest zatrzask. A ten w sumie nie robi różnicy. A teraz tak. W górnej części dajmy sobie to do góry. Podepnijmy. Powiedziałem podepnijmy, a to się nie podpina. Spróbuję w drugą stronę. O tutaj. Teraz tak. I teraz jest taki trochę myk, że tutaj <clears throat> w górnej części musi podejść pod. Musi się zatrzasnąć. Ok, dobra. I myślę, że to jest dobry moment na próbę uruchomienia. Nie wiem jak bateria. Może być rozładowana. A nie, nawet nie jest jeszcze rozładowana. No. Yy. Dobra, myślę, że na tym widoku zakończymy tą naprawę. Co się jeszcze zostało zrobić? No to chyba każdy, kto ogląda, chyba wie. Wkręcić śrubki. Tak samo tu. Przyłożyć tył, zgrzać z powrotem i tyle. Eee, co by się zda- co, co się stanie, jeśli by się ta taśma na klapce uszkodziła, bo u mnie przeżywa? No trzeba by było ją zastąpić albo klejem, albo drugą taśmą. Także, także tyle to. Jeszcze się uruchamia. Dobra. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was wszystkich i cześć.